Dzień dobry widzowie, witajcie w tym smutnym dla mnie i pożegnalnym odcinku. Lecz to nie ze mną będziecie się żegnać, a to ja będę się żegnał z tym oto samochodem, który stoi za mną. Słuchajcie, myślę, że już jakaś część z was otwierała szampana <laughs> i cieszyła się, że pan Adrian odchodzi z A C S-u, ale słuchajcie, nie ma tak dobrze. Jeszcze trochę ze mną będziecie musieli się przemęczyć. A wracając do E trzydzieści dziewięć, no co, pan z Łodzi jedzie, ma oglądać, jest zainteresowany kupnem, więc oglądajcie odcinek dalej, a na pewno dowiecie się więcej szczegółów ze, z potencjalnej sprzedaży, także oglądajcie.
Pamiętajcie, że pan Adrian chce sprzedać samochód, więc jak ktoś z Was chciałby zostać właścicielem tego pięknego pojazdu,
Tego głośnego, wolnego i, i twardego.
tego głośnego, wolnego i, twa- i twardego i ze zgrzytającą dwójką, piszcie na biuro małpa a c s myślnik serwis kropka p l. Możecie dowiedzieć się więcej szczegółów.
Słuchajcie widzowie, pan już przyjechał, właśnie oglądamy E trzydzieści dziewięć, jedziemy na... w prawo pojedziemy. Jedziemy na E trzydzieści dziewięć, pojedziemy trasą, którą jeździmy na, na odcinkach A C S-u.
Mhm.
Trochę ją pan sobie tutaj obada. No i co, jak się będzie działo coś ciekawego, to pewnie będziemy nadawać na bieżąco. Dobra, będzie trochę dłuższa prosta, więc możemy tą dwulitrówkę teraz ukarać.
No, tragedii nie ma, no.
Tak, no dwa litry, nie? Nie, nie, nie jest to dwa osiem. No trzeba przyznać, że dwa osiem to jedzie bardzo przyjemnie.
Mhm.
A nie, nie ma planu na jakiegoś swapika? Coś tam pan nie...
No zobaczymy, czas pokaże, nie?
<laughs> Rozumiem.
Prosto, tak?
I prosto, tak, zawrócimy sobie dalej. No i w środku też ten wydech jest słychać, nie? Jednak ten, ta, ta przelotowa rurka jest dość, dość głośna.
No fajnie, w zakrętach to...
No tym, tym oddaję, nie? Jak się ją, ja się zawsze śmiałem z tego samochodu, że gdy podchodzi się do niej zbyt blisko, czar pryska, ale jak się człowiek nią przejedzie, szczególnie po zakrętach, nie?
Tak, tak.
Już pomińmy przyspieszenie, nadrabia ten samochód, nie?
No, tak. Mhm. Nadrabia.
Tym bardziej też fajnie, bo ona nie drga, powyżej stu na godzinę też nie ma tych drgań. Ja rozumiem, że skrzynia jest krótka, dyfer jest krótki, bo to dwulitrówka, natomiast gdzieś tam sto czterdzieści w trasie też nie męczy, nie? Więc z tych rzeczy akurat trzeba powiedzieć, że to są jej atuty.
Że mechanicznie jest całkiem spoko. No mówię, te wycieki jedynie gdzieś tam.
Tutaj...
Możemy pojechać dalej prosto, albo możemy sobie zawrócić i wracać. Jak tam pan...
Mm.
Bo możemy sobie dalej pojechać jeszcze, nie?
Mhm.
Jak coś, więc śmiało możemy...
Znaczy zawrotkę tu zrobić na skrzyżowaniu?
Albo tu zawrotkę zrobić na skrzyżowaniu, dokładnie. No była szpera, można by było bączura zakręcić, nie?
Nie.
<laughs> Mówię, radyjko jest, antena niepodłączona z takich jeszcze ze środka informacji.
Mhm.
A, i ciekawostka, trochę minus, dla mnie akurat to była zaleta. Jeśli chodzi o ten panel klimatyzacji, jest zmieniony na automatyczny.
Aha.
Bo ona ogólnie oryginalnie miała jednostrefową klimatyzację i dalej ją ma, tylko po prostu jest zmieniony panel na automatyczny. Ustawienie temperatury działa, ustawienie moc, mocności nawiewu, że tak powiem, siły nawiewu działa.
Mhm.
Natomiast co nie działa? Nie działa ustawienie, y, gdzie ma wiać, ale jest, pokażę nawet widzom, jest myczek pod tytułem wypuszczone przewody od y, manualnej klimatyzacji.
Aha. Aha.
Jest do tego karteczka w zestawie, proszę bardzo, podpisane kolory, co odpowiada za co.
A, rozumiem, że no.
Tak. No, wygląd, nie? Wygląd, nie ukrywam, że jak widzę manualną klimatyzację W trzydzieści dziewięć, no to mam odruch, odruch wymiotny, nie? Więc uznałem, że coś kosztem czegoś.
Tak. No tak, bo tam mówię, że to była ogólnie bieda taka.
No bieda edition. Multifunkcja, zresztą do której ludzie się śmiali. Napis, uwaga, uwaga, napis jest starty. Już nie ma z tyłu na kierownicy B M W pięćset dwadzieścia, bo tam widzowie pisali. Nie ma, zmazałem, ale tak, dokładałem multifunkcję, dokładałem tempomat. Wszystko jest i jest sprawne, działa. Dokładałem sufit, to też robiłem ja, bo ona nie miała.
Mhm.
Co jeszcze robiłem ze środka? No te grzane elektryczne fotele to też robiłem ja. Od grzanych foteli bezpiecznik jest w oryginalnym miejscu. To mogę powiedzieć od razu, że jak-, jakiejś dużej jest rzeźba, ale dużej rzeźby nie ma.
Mhm.
To wszystko działa, zresztą to nie jest od pół roku czy od miesiąca, tylko to już jeździ ze mną pewnie od, uhuhu, od dwóch, trzech lat. W prawo, jeśli do warsztatu wracamy.
Mhm.
Więc tak to wygląda. Co jeszcze było robione? Wymieniłem głośniki z przodu, z tyłu w półce też, bo te oryginalne B M kowskie, muszę przyznać, że już harczały. Mm. No radio z Androidem. Lusterko fotochromatyczne, które w nocy faktycznie też się ściemnia. Nie zawsze ma tam swoje, swo-, swoje humorki, natomiast gdzieś tam jak dobrze z tyłu przyświecą, to, to się ściemni, nie?
Co się ściemni?
Bo muszą być spełnione dwa warunki. Musi być ciemno i musi ktoś z tyłu zaświecić to lusterko światłami, nie? Więc tak, to, tak te lusterka działają, tak, żeby się ściemniło.
Aha.
I tak to chyba wszystko. Błędów żadnych w komputerze nie ma, mówię, jest na pewno błąd y, tego termostatu, tej, tej, tej grzałki, natomiast no, my tutaj z chłopakami zresztą uważamy, że ta grzałka no to jest Ona służy do podgrzewania, jak jest zimny samochód, nie?
Mhm.
Po prostu szybciej osiąga temperaturę.
A, no wiadomo jak.
Chodzą po internecie głos, pogłoski, że to też obniża tą temperaturę, natomiast no, no nie bardzo chce mi się w to wierzyć, żeby grzałka obniżała temperaturę.
Mhm.
Grzałka to raczej grzeje, nie?
Grzeje, nie?
Także z błędów, no i czasami od gazu wyrzuca katalizator, nie? W sensie sondy, ale to norma.
No, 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 to norma, nie?
Lewusa raczej nie bierze, gumy od przepływomierza też są zmienione. Nie było robione w ostatnim czasie.
Yy, tu na rączku?
Na rondzie prosto, tam przecinamy prosto.
Dobra, dobra.
No co, tuleja dyfra, gdzieś tam popękana. Gdzieś tam to sprzęgło, zresztą jak pan wyczuł, i ta dwumasa. Już człowiek ją wyczuje, to nie szarpie, ale jak się tak wsiądzie z partyzanta, no to faktycznie lubi sobie tam, nie?
No tak, tak, tak.
Przyszarpnąć. Obroty nie falują, jak w Norberta E trzydzieści dziewięć. <laughs> Także też miło, miło z jej strony. To chyba tyle. No możemy jeszcze na podnośniczek, jeśli pan będzie chętny wjechać, też coś tam dla widzów nagrać.
No w sumie możemy, no jak on tam.
Także widzowie, my jedziemy dalej i widzimy się za chwilkę. Kontynuacja, kontynuacja, widzowie. Samochód się sprzedał. Pan go bierze. Śmialiśmy, śmiałem się do pana, że samochód się sprzedaje w takich pieniążkach, że tak. Ogólnie to sprzedaje koła, sprzedaje lampy, sprzedaje podsufitkę, fotele, a gratis dorzucam samochód, także kwoty wam nie podaję, ale mniej więcej myślę, że wiecie, ile to kosztuje, także samochód idzie w rączki, będzie jeździł w okolicach, w inne rączki będzie jeździł w okolicach Łodzi, z tego co się dowiedziałem, więc mi nie pozostaje nic innego jak życzyć nowemu właścicielowi spokojnej, bezawaryjnej, jak najdłuższej jazdy i tyle, widzowie. Moja przygoda ze trzydzieści dziewięć właśnie dobiegła końca. Wspominam ten samochód bardzo dobrze, nigdy mnie nie zawiódł, zrobiła ze mną naprawdę bardzo, bardzo dużo kilometrów i mam nadzieję, że nowy właściciel też będzie ją tak dobrze kiedyś wspominał jak ja. Także dziękuję Wam za oglądanie. Teraz będę się woził F dziesięć luksusowo. Dzięki i do zobaczenia. Pa!